Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem pokazać Wam książkę. Książkę, której niestety nie mogę Wam polecić jakoś specjalnie, najwyżej jako album do przeglądania fotografii, dlatego że, zresztą taką właśnie kupiłem, dlatego że jest to książka wydana wyłącznie w języku francuskim i w związku z tym nie jestem w stanie jej przeczytać, no chyba że może z użyciem jakiegoś translatora, może kiedyś na, na to, za to zabiorę w ten sposób. Jest to książka, która pokazuje biżuterię zgromadzoną w Muzeum Sztuki Dekoracyjnej w Paryżu. Właściwie dziwne jest, że ta wielka wystawa, bo to jest wystawa tysiąca ponad, jak się reklamują, ponad tysiąca dwustu sztuk biżuterii, rzeczywiście jest imponująca, wyjątkowo imponująca i niestety ta wystawa nie ma katalogu, co jest wyjątkowym, wyjątkowym jakimś dziwnym zrządzeniem losu. I do tego, tego katalogu to jakby nigdy nie było. Jest tylko właśnie ta książeczka, w której prezentowane są fotografie zebranych obiektów na wystawie. No ja oczywiście udokumentowałem całą wystawę dość dokładnie i prezentuję Wam rolki stamtąd, a także było wirtualne oprowadzanie dla wspierających kanał, więc możecie się zapoznać z tamtym materiałem. Wystawa, słuchajcie, jest niezwykła, tak dużej ilości biżuterii to, to właściwie rzadko kiedy człowiek ma okazję oglądać. Oczywiście mówię o biżuterii historycznej, o biżuterii antycznej, bo, bo tak jest. Troszeczkę jestem zdziwiony tym, że wystawa właściwie w ogóle nie zahacza o starożytność. Tam właściwie tylko i wyłącznie średniowiecze. Starożytnych rzeczy nie ma w ogóle. Podobny skarbiec o podobnej jakości biżuterii, podobnych rozmiarach jest w Victoria i Albert Muzeum. Tamten skarbiec jest dwupiętrowy. Wewnątrz znajduje się biżuteria tylko właśnie od, począwszy od starożytności, aż do po dzień dzisiejszy, bo też takie opracowania są. Tam, proszę bardzo, kolejne, kolejne negliżi, bardzo, bardzo ładne i grzebień.
Z tego, co zauważyłem podczas wizyty w Paryżu, no, Francuzi są dumni z Art Nouveau, albo po prostu lubią Art Nouveau, bo wszędzie te obiekty są prezentowane i to w bardzo dużych ilościach. Właściwie tam jest taka, powiedziałbym, nadreprezentacja Art Nouveau. No i muszę powiedzieć, że też na tej wystawie jest dość taka spora nadreprezentacja stylów historycznych. To znaczy ten dziewiętnasty wiek, czwarta ćwierć dziewiętnastego wieku jest bardzo reprezentowana, natomiast inne, inne obiekty są w znacznie mniejszych ilościach. No i oczywiście na tej sali z nowoczesną biżuterią, z biżuterią nową, najnowszą, styl właściwie to już tak od, od stylu modern do dzisiaj, czyli od, właściwie od wojny, tak by można powiedzieć, może nawet, może nawet właśnie retro, retro do, do współczesnej biżuterii. No ale temu jest poświęcona oddzielna, oddzielna sala. Natomiast na tej sali historycznej jest ewidentna nadreprezentacja styli historycznych i, i w szczególności Art Nouveau. Może właśnie dlatego, że Paryż był, no, można powiedzieć, stolicą ludzi, którzy tworzyli w tym stylu. Przy czym właściwie cała wystawa właściwie nie wystaje poza Paryż, czyli tylko i wyłącznie francuscy twórcy i nie ma w ogóle nawiązań do Art and Craft i to zarówno tego Art and Craft angielskiego, czyli tych, tych prekursorów, ani Art and Craft amerykańskiego, czyli tak bardzo wąsko potraktowane. No i bardzo wąsko jest potraktowany styl Art Deco. Właściwie to tam bodajże tylko dwie, dwie takie części, ponieważ ekspozycja jest podzielona na panele, no tylko dwa takie panele są poświęcone w ogóle Art Deco jako takiemu, co też mnie dziwi, bo Art Deco raczej jest modne, ale najwyraźniej nie we Francji, tylko, tylko na świecie. Muzeum, które warto oglądnąć, muzeum, które jest fajnie umiejscowione, dlatego że ono generalnie jest w budynkach Louvru, natomiast nie, nie trzeba wchodzić główną bramą, tylko jest oddzielne wejście na wystawę i w związku z tym można się tam normalnie dostać bez, bez stania w gigantycznych kolejkach i bez kupowania biletów kilka miesięcy wcześniej, żeby, żeby można było wejść o odpowiedniej porze.
No i cóż, no książkę, książkę można polecić. No, sytuacja jest taka śmieszna, tak? Bo zasadniczo nie ma, nie ma katalogu, nie ma kompletnie nic, można sobie albo zrobić fotografię na wystawie, albo właśnie kupić książkę, tak jak tutaj. W moim przypadku jest to książka kompletnie do, do przeglądania, bo po francusku no nic kompletnie nie umiem powiedzieć ani zrozumieć, więc, więc mogę tylko oglądać zdjęcia, które tam są. Oczywiście na ekspozycji, szczególnie w tej części ekspozycji dotyczącej biżuterii historycznej, biżuterii dziewiętnastowiecznej i początku dwudziestego wieku, jest bardzo trudno jest zrobić zdjęcia. Bardzo trudno zrobić dobre fotografie, dlatego że światło tam jest, no, nie, nie, nie najlepiej to ta ekspozycja jest oświetlona. Druga część ekspozycji jest o wiele lepiej przygotowana, lepiej się to ogląda, jest lepsza w odbiorze i łatwiej jest na niej fotografować. Tym bardziej mnie dziwi, że nie ma katalogu, w którym po prostu każda rzecz jest opisana, zwymiarowana, takiego naukowego katalogu, który pozwalałby no, przestudiować tą kolekcję i zobaczyć tak naprawdę, co oni tam dokładnie mają, bo, bo samo oglądanie, przynajmniej tak jak dla mnie, samo oglądanie wyrobu i na zasadzie o ładny, o brzydki, no jest trochę niewystarczające. Fajnie dostać podstawowe informacje o tym, o tym wyrobie, również proweniencję, bo to często jest biżuteria, szczególnie ta biżuteria z początku dziewiętnastego wieku czy z końca osiemnastego wieku, to jest biżuteria, która należała do królów, królowych, książąt i tak dalej, i tak dalej. Więc o tej proweniencji też czasem można by się było czegoś dowiedzieć. A na ekspozycji informacje, które są na kartkach prezentowane, są bardzo lakoniczne, no a do tego wyłącznie w języku francuskim. Oni, nie wiem dlaczego, kompletnie nie, nie dbają o to, żeby angielskojęzyczny turysta też miał jakąś pełną informację o tym, co się dzieje na, na wystawie. No, mimo wszystko, pomimo tych mankamentów, które, które raczej są drobne, jeżeli udamy się na tą wystawę, no to, no to zostaniemy przytłoczeni ilością wspaniałych wyrobów jubilerskich, które są prezentowane w dwóch no, bardzo dużych pokojach i właściwie możemy tam spotkać od biżuterii, od biżuterii średniowiecznej aż do współczesnych twórców, tych największych, największych nazwisk. Nie widziałem tam jedynie prac Wallace'a Chan, nie widziałem prac Michelle Ong. Była praca Cindy Chao, którą, którą wam zresztą pokazywałem. Warto zobaczyć, dla każdego miłośnika biżuterii jest to jest takie miejsce, do którego warto iść, zresztą tak samo jak Victoria Albert Muzeum i, i tamtejszy skarbiec, bo, bo to jest miejsce, w którym rzeczywiście z tą biżuterią można, można się zapoznać, szczególnie z tą biżuterią dawną. Słuchajcie, w, w mojej pracy jest to bardzo ważne, żeby oglądać biżuterię autentyczną, dlatego że wydaje mi się, że biżuterii podrobionej na rynku jest więcej niż biżuterii autentycznej. I masa ludzi przynosi różne dziwne rzeczy, które niestety, które niestety, znaczy oni wierzą, że to jest biżuteria dawna, a tak naprawdę to są współczesne kopie, ewentualnie to są jakieś przeróbki. Dlatego znajomość tego, jak ta biżuteria była robiona, jak ona tak naprawdę wyglądała, no jest kluczowe w tym, żeby oceniać biżuterię pod kątem jej autentyczności. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę zadajcie je na, na czacie. Witaj, Goskunter. Witam, witam Pani Beato. Dzień dobry, nie dziwię się Francuzom, my też uwielbiamy secesję. Nie wiem, czy aż tak. Nie, nie bardzo mogę się z tym zgodzić. Jest jedno muzeum secesji generalnie w Płocku. Tam jest wystawa biżuterii. A tak to te secesyjne jeszcze, aha, jeszcze są takie kamienice, w Łodzi jest chyba taka kamienica, w której jest muzeum i jest, takie, jest taka secesyjna kamienica, w, gdzie jest otworzone, odtworzone całe wnętrze z tamtego okresu, jest bodaj w Katowicach. Natomiast tak na dobrą sprawę, gdziekolwiek bym nie był w Paryżu, to jakieś nawiązanie do secesji jest na tych, na tych właściwie wszystkich wystawach, na których ja byłem. Między innymi ta, no perły, no to, no to wiadomo, koniec dziewiętnastego wieku też tam był dość mocno reprezentowany. Potem na kolejnej wystawie designu, no to tam właściwie osiemdziesiąt procent tej wystawy to, jest właśnie, to są właśnie projekty secesyjne. Potem jeszcze dokładnie w tym samym miejscu, w tym samym obiekcie, ponieważ wystawa designu jest wystawą czasową, a na wystawie stałej oprócz tego była wystawa, która właściwie też co najmniej w pięćdziesięciu procentach była poświęcona secesji. Więc Ja to odbieram tak, że tam, tam jest ewidentnie taka nadreprezentacja, nadreprezentacja tego obiektów właśnie z tego stylu. Ghost Hunter, Francuzi zawsze preferowali, prezentowali wyższość swojej kultury nad innymi narodami. Stąd rzadko uczą się języków obcych. No tak, no jak człowiek nie umie języków obcych, to jak styka się z obcokrajowcami, to przynajmniej się głupio nie odezwie. Nie? No to, to może, może masz rację, że oni tam wolą po prostu sami w sobie. Zresztą Anglicy też. Choć u nich opisy wystaw są w co najmniej trzech językach. No właśnie, mam wrażenie, że... No i do tego są katalogi dostępne. Do tego są dostępne katalogi. No to, to że, słuchajcie, wystawa tysiąc pięćset, tam tysiąc dwieście sztuk biżuterii, słuchajcie, i książeczka jest takiej grubości. Nie wiem, ile tu jest centymetr. Przecież to katalog tam, no to powinien być gigantycznym katalogiem. Pokazywałem wam ostatnio kilka katalogów, które przywiozłem z Victoria Albert Museum. Przecież ten katalog, który tutaj pokazywałem wam, dotyczący Indii. Popatrzcie, jaka to jest, to jest księga. Ja nie wiem, czy ona waży ze trzy kilo. To jest strasznie ciężkie. I są piękne zdjęcia. A to dotyczyło tylko jednej wystawy. Wystawy, która była wystawą czasową. Znaczy właściwie to nie całej wystawy, bo to jest część wystawy. Druga, do drugiej części jest drugi katalog o takich samych rozmiarach, który wam jeszcze pokażę. I, a to jest wystawa, która tam nie wiem, ile była, w sześciu pomieszczeniach, albo może w czterech, tylko w taki sposób podzielonych, że wydawało się, że ich jest sześć. To, to naprawdę była stosunkowo mała wystawa. O, tam było dużo eksponatów, ale jak na rozmiar, powiedzmy, Victoria Albert Museum i, i w porównaniu na przykład z wystawą Cartiera, no to, to ta wystawa była mała. A do tego są dwa potężne katalogi naukowe opisane z wspaniałymi zdjęciami. Natomiast no, Francuzi, nie wiem, czy to jest właśnie przykład dbałości o, o swoją kulturę, czy pokazywanie wyższości tej kultury, bo to, bo to nie wiem, nie wiem. To raczej właśnie taki jest, tak nie bardzo jest wybrać jakieś większe zdjęcie, żeby wam pokazać. To właśnie jest takie lekceważące dla swojej kultury. No, mamy coś pięknego, no ale co tam, my sobie mamy, nie musimy tego pokazywać w książkach. G H, a co znaczy G H? Da się to zauważyć na konferencjach naukowych. Wszyscy po angielsku, a oni po swojemu. Aha, do Ghost Hunter. A oni po swojemu, no właśnie. Chociaż tak jak się chodzi po mieście, to jak się chodzi po mieście, to można się dogadać po angielsku.
Także to ubogo, ale narodowo. No tak, to, to, to niewątpliwie książka uboga, ale narodowa. Um, Okej, słuchajcie, będę kończył już tego, tego streama. Zapraszam na live'a o siedemnastej pięć. W ciągu dnia oczywiście bieżące informacje, ewentualnie jakieś informacje z pracy, znaczy informacje, poka- pokazy tego, co, co robię w laboratorium, jeżeli oczywiście będą obiekty, które będą zasługiwały, te, żeby je pokazać. No a, a o siedemnastej pięć zwykły, zwykły live, jak co dzień, zapewne opowiem Wam o czymś ciekawym. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.